Nie jestem dostępna dla energii biedy, ani w relacjach, ani w biznesie. Nie odbieram telefonów z energią narzekania. Nie piję kawy z osobami, które hejtują sukces. Nie daję mojego czasu, serca ani pomysłów ludziom, którzy nie chcą od życia więcej. Moje standardy to nie jest przypadek, to jest wybór, który robi miejsce na pieniądze, rozwój, wolność, obfitość. I nie zamierzam się z tego tłumaczyć.
Proszę Państwa, no przed Wami stanęła kobieta, która jest trochę podobna do Limasti, ale utworzyła szkołę silnych kobiet. Kobiet, które mają być tylko i wyłącznie CEO. Mają mieć wyłączone pewne emocje. To na start. Energia biedy? Do śmietnika. Wujas potrzebuje na operację, bo stracił rękę i nie może znaleźć roboty, a jeszcze dostał raka odbytu. Nie słyszę tego, wujas. Mówisz do mnie energią <laughs> biedy. Odezwij się do mnie, jak będziesz na tyle bogaty, żeby opłacić swoje potrzeby. Oczywiście jest to kolejna rolka, w której kobieta, osoba rozmawia z duchem, więc mamy do czynienia nie tylko z mentalistą finansowym, ale i mentalistą duchowym. Ona widzi ludzi zmarłych z biedy i mówi im, jakbyście się słuchali moich rad, to byście nie umarli z głodu. A teraz musicie przeprowadzać ze mną wywiady, bo nie macie nic innego do roboty. Bo okazuje się, że Bóg pluje na ludzi, którzy umarli z głodu i nie mieli ambicji. Ona nie odbiera telefonów z energią narzekania. Ona ma detektor narzekania, więc wiecie, bo jak ja odbiorę telefon, to wiecie, no muszę dać kilka chwil dla rozmówcy, żebym wyczuł, z jaką emocją do mnie dzwoni. Pogadać, wyżalić się, tak? Pogratulować, czy narzekać. A ona ma detektor narzekania, więc ona, Ryszard dzwoni. <laughs> Pewnie chce, nie. Mój detektor mówi, nie odbieraj. To jest w sumie świat taki, wiecie, tych Niemców, co teraz się wstydzą Niemcy, tamtych starych Niemców, że liczą się tylko najsilniejsi. Ja nie gadam w ogóle z jakimiś biednymi ludźmi, ludźmi, którzy narzekają. Nie gadam z ludźmi, którzy nie potrafią osiągnąć sukcesu i nie potrafią zarabiać 50 tysięcy koła tygodniowo, minimum. Nie wiem, w jaki sposób ona prowadzi rozmowę w Żabce. Nie, przez rękawiczki. Albo z takim specjalnym patykiem podaje <laughs> produkty i potem je pakuje. Ma klapki. Może udaje, że jest niewidoma, bo ona nie chce patrzeć na biedę. A przecież jak wejdziesz do sklepu, to te kobiety to przecież świadczą o biedzie. No kobiety, no na co czekacie? Czas zmienić swoje życie i wykupić kursik pewnie u tej pani za jakieś 5 koła, którego dowiesz się, że masz złe myślenie, żeby być milionerem.